Dobry, witam was bardzo serdecznie, jestem skkf i dzisiaj was witam w drugim pełnoprawnym odcinku Kwadratowej Masakry. I zanim zaczniemy, musicie wiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, wystartowała strona kwadratowej, tak jak kiedyś, jest pod adresem kwadratowa.tv i tam jest minimapka, więc możecie śledzić nasze poczyniania, też są wszystkie filmy osób serwera, jest czat itp. itd. Także jak chcecie śledzić na bieżąco, co się dzieje tutaj na naszej mapie, to możecie to robić na tej stronie. A druga ważna informacja, to słuchajcie, muszę was pewną rzecz wtajemniczyć. Ostatnio, tak właściwie wczoraj na live'ie, wysadziłem swój domek, bo teraz codziennie jest albo odcinek, albo live o 18, czyli jednego dnia jest odcinek, drugiego dnia jest live, potem jest odcinek, live i tak dalej, także codziennie o 18 się coś dzieje. No ciekawe, jak długo wytrzymam w ten sposób, <laughs> ale póki co daję radę, więc wczoraj na live'ie, nie wiem, czy wszyscy byli, ale jeżeli was nie było, to wysadziłem swój domek. Wysadziłem go dlatego, bo chcę zbudować tam po prostu nowy domek i było śmiesznie, jak wysadzaliśmy TNT. Ale dzisiaj gramy z Aspyrem. I Aspyr chyba nie wie, bo chyba nie oglądał tego live'a i będę go dzisiaj wkręcał, że ktoś wysadził mój domek i musimy zrobić jakieś wielkie przygotowania dla wojny, do wojny, bo inaczej będzie ciężko tutaj przeżyć. Dobra, więc ja idę teraz na Discord od Aspyra.
No halo, no cześć.
No siema, witam. Słuchaj, chciałbym ci jedną rzecz pokazać, Aspyr.
Cześć, co u ciebie?
Pamiętasz, co się wydarzyło 5 lat temu?
Możliwe, że pamiętam.
To chodź, ja bym chciał ci pokazać jaką fajną dziurkę.
Oha, no jest koniec mój w tym momencie. Otwieram. Uratuj.
Proszę, nie umieraj, Aspyr, czekaj, zgaszę cię! Nie!
Dobrze.
<laughs> Nie! O Boże, przepraszam.
Pół serca, pół serca.
Ej, ale co ty w ognisko wlazłeś i się spaliłeś?
Serca.
Co jest grane?
Nie, dostałem strzałą. Dostałem strzałą od IROLLa.
A to IROLL taki.
No nie, no i znowu.
A dlaczego on na ciebie poluje?
Walka. Ewidentnie musi być walka.
Ty, no ja mam taki dobry łuk, którym... Chociaż on też ma dobrą zbroję. IROLL zawsze był groźny tutaj. Sobie zenchantował wszystko. Ty, Aspyr, chcesz czapkę?
Jaką czapkę?
O, jeszcze szkielet cię strzela.
Czekaj, bo wszyscy są przeciwko mnie na tym serwerze. Jest czapka moja.
Dobra, patrz, jakbyś chciał pokonać Irola, to patrz, ja ci rzucam łuk taki zenchantowany, musisz go wziąć.
No.
No, spróbuj. <laughs> No, naprawdę jest dobre. Ej, no muszę go Co jest?
<laughs>
Nie! Aspyr, wypuść mnie. Proszę. Nie.
Ty, tylko wiesz co? Teraz mamy problem.
A ja wiem, że stąd się wyjść nie da. Nie, no nie da się. To nie ten Minecraft.
IROLL No.
A, <laughs> no to siema.
No to jest koniec. Ewidentnie jest koniec. Koniec, koniec jest.
I co teraz? No to super. Dzisiejszy odcinek będziemy prowadzić z dziury. IROLL nas zostawił. Czekaj, na F5 sobie patrzę, gdzie on poszedł.
Chcę się złapać.
No.
No, żeby było lepiej.
O, jeszcze szkielet!
<laughs> Leci do kolekcji.
Co jest grane? Ej, może tutaj rozpoczniemy <laughs> nowe życie w tej dziurze.
Siema, mam pomysł, wiesz, bo tutaj kilka kratek już się kończy spawn, mogę spróbować wodę rozlać, może akurat trafi do waszej dziury, czekaj.
Tak, Burak, proszę, uratuj nas.
Tylko muszę, daj mi chwilę, muszę zbadać, z której strony jest najbliżej do tej dziury, bo nie wiem, gdzie tę wodę postawić.
Chyba że aspyr bez kitu, ja ciebie zabiję, a potem ty... Nie wiem co potem. A potem ty zabijesz mnie, o!
Ewidentnie muszą dać... A co z naszymi itemami?
Tylko ja mam 28 level, nie chcę go tracić.
No to nie. Po 28 levelu będzie.
Jeszcze jakaś burza się robi.
Patrz, wszyscy się zlecieli do nas.
O nie, jeszcze kościami mnie nadrzucają. Junior, proszę idź stąd. Czemu on jest złoty cały?
Rekwiruj, rekwiruj, ja nie myślałem, że wiesz. O!
O! <laughs> Kolejny!
<laughs>
<laughs> A to już nasza trójka tu jest.
Żebyście z głodu nie umarli. Oddaj mu te kości, oddaj mu te kości, żeby on z głodu nie umarł.
Kurde, woda skręca, bo tu dziura jest obok, jeszcze trzeba przesunąć to bardziej w prawo.
O, jedyny burak się stara nas uratować.
Ale chyba dopłynie do was woda. Zaraz, zaraz coś spróbuję tu zrobić, tylko klocków nie mam, kurde. Nie masz IROLL jakieś...
Ja ci wrzucę burak, wyrzucam z dziury. Skocz mi na barana.
Koci mi na barana.
No to może być ciężkie.
To może wiesz.
Ty, a jakbyś ty na mnie skoczył, ja bym cię tak łapką uderzył? Dawaj, wskocz.
Macie.
O!
O Boże, burak, dziękujemy.
Ale zobacz, co musiałem tu zrobić. Teraz musisz to wyczyścić wszystko, bo nie chce mi się tego naprawiać.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Damy radę.
Ale to też znaczy, że w złym miejscu jest dziura.
Posprzątam.
Trzeba ją przesunąć dalej, żeby nie dało się debili wyciągać, bo to jest dziura dla debili.
<laughs>
Jesteście debilami oficjalnie. <laughs>
Pragnę zauważyć, że bo jesteśmy wrzuceni przez Rola.
No, pogoda co prawda na zwiedzanie nie jest zbyt piękna, ale pokażę wam, co się wydarzyło w ogóle po drodze do mojego domu, bo i tak będziemy sobie tędy szli. Okej, proch się przyda. Będę robił jakieś TNT niedługo.
Tędy jak.
I tutaj... O, zobaczcie, tam na horyzoncie, nie wiem kto to zbudował, ale to jest jakaś monstrualna wieża. Widzisz to? I to powstało dosłownie dzisiaj chyba, albo wczoraj ewentualnie, bo wszedłem dzisiaj sobie na serwer w nocy.
Widzę. Wczoraj w nocy wydaje. Wczoraj w nocy mi się wydaje.
W ogóle byłem, nie mogłem zasnąć dzisiaj. Wchodzę o 4 na stronę kwadratowa.tv i 4 osoby online było o 4 w nocy, a teraz? No, trochę tych osób jest. Kurde, nie wiem, ale to jest naprawdę wielkie. To jest chyba domek Kubsona, to może to też Kubson to buduje, nie wiem. O, i tu jeszcze jedną rzecz wam pokażę, ta czaszka.
To zbudował tą czapkę.
W ogóle domek Boxdela jeszcze się spalił. Według mnie się spalił od pioruna, ale krążą tutaj różne plotki, że mamy jakiś podpalaczy. Patrzcie, w ogóle czacha się dymi. Fajna jest. Jedna z fajniejszych rzeczy teraz na masakrze, tak bym powiedział, ta czaszka.
A ja...
Czy to coś z kobla jest twoje?
Nie, <laughs> nie, nie, to jest tylko dach.
<laughs> To jest tylko tak? No dobra, prowadź.
Dobra. Zapraszam, tutaj zrobiłem sobie taki...
Zaskocz mnie.
Zaskoczyłem sobie, tylko to zawsze proszę mnie patrzeć jeszcze. To wiesz, to są pierwsze span.
Aspyrek.
Powiedz mi, co to jest tutaj tu na prawo?
Co?
Tutaj takie coś, to, bo to nie jest...
A, teraz się takie, wiesz, zatopione statki generują, tylko on już jest przekopany. A to chyba nawet ja tutaj byłem, wiesz?
A czyli to był tak...
Ta, zobacz, jest tutaj nawet ta skrzynka jeszcze.
Aha, takie rzeczy...
Tutaj pod wodą była. Dobra, mam w końcu jakieś porządne narzędzia. Cały czas na mnie krzyczycie w odcinku, że miecza nie mam, a <laughs> im więcej na mnie krzyczycie, tym bardziej go nie chcę robić, bo cały czas uważam, że na moby lepsza jest siekiera, bo zadaje więcej obrażeń niż miecz. Wiedziałeś o tym?
Mobom?
O, i patrzcie, teraz, kurde, szkielet jest jeszcze. Creepera.
W ogóle jakiś pies, to jest twój pies?
Nie wiem, ale ma czerwone oczy.
Czy to jest twój pies? Jakiś pies atakuje szkieleta.
Czekaj, a jak się nazywa ten pies? Bo to może być mój pies.
Nie wiem, goni szkieleta, goni szkieleta.
Jejku, piesku!
Pogonił go, chodź szybko.
Piesku, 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 piesku. Ja nie mogę wyjść, utknąłem pod liściami, Boże!
Chodź, tu jesteś.
Czy to jest mój pimpek? Gdzie on jest?
Tu jest Pipek.
Gdzie on jest?
Pa.
To jest pimpek?
Pipek?
Nie, to nie jest. Czekaj. Jest? Nie, chyba nie, ale pomogę mu i tak. A on ucieka w ogóle przed tym psem. Od kiedy szkielety?
Tak.
Nie, to jest jakiś pies bezpański. Ty jak masz kości? Masz te kości, co Junior rzucał?
Jedną mam.
To wiesz co, ja ci dam. Możesz go sobie oswoić, bo ja już mam pieska.
Czy mam? Jeszcze nie mam.
O, masz. A mięso mu po prostu prawym dajesz.
O.
O, masz achievement, najlepszy przyjaciele na zawsze. Idę do Mandzia zobaczyć, co tam sobie robi w tych podziemiach.
No, teraz mnie gonią.
Wow! Mandzio rozpoczyna budowę metra z tego, co widzę. Ty, dawaj, dawaj se wagonik zrobimy.
Czyli to jego, czyli...
Wziąłeś to żelazo może?
Trzeba... Nie wziąłem go, nie? Ale to ja pójdę po nie?
Kurczę.
Albo chyba, że bierzemy pożyczkę szybką od Mandzia. Ale on chyba też nawet nie ma, widzę.
Dobra, Mandzio, jak to oglądasz, ja ci oddam, ale tutaj komisja do spraw budowy metra musimy przetestować.
Tak, <laughs> musimy przetestować.
Chodź, aspyr. Jedźmy.
Pchnę cię.
Dzięki. Trochę mi się przytyło ostatnio.
No, jadę.
No dobra, powiem ci... Ty, te tory jednak są całkiem długie. Myślałem, że to taki dopiero początek, a one już gdzieś jadą. Tylko gdzie? Uwaga! O! Aspyr! <laughs> Patrz, co tu się stało.
A taki
Sabotaż.
ewidentny, może chyba, że to pułapka właśnie jest.
Dobra, dobra, ale czekaj, gdzie my dopłynęliśmy, bo dojechaliśmy, bo on... Ekspiarka Mandzia?
Ekspiarka Mandzia 1-0.
Ta, no Mandzio zrobił ekspiarkę?
O, i patrz, co tu leci.
O lol, pająki są. Ej, szczerze, po Mandziu się nie spodziewałem, że on ekspiarki będzie robił. I to nawet taka całkiem ogarnięta ta ekspiarka.
Na pająki jaskiniowe.
O nie, zatruł mnie. Zatruł mnie, aspyr, mleko, szybko! Mleko, czy z mleka, czy ze świnki wypada mleko?
Nie ma.
Dobra, chodź, bo cały czas idziemy do mojego domku. Przypominam, że celem tego odcinka jest dotarcie do mojego domku. Nie wiem, czemu nam to nie wychodzi. Dobra, wiesz co? Zróbmy tutaj takie wyjście do góry. Ja mam szybkiego kilofa. To, o, żelazo, pro, o!
O, żelazo.
Nie, ale spokojnie. O, widzisz, to woda, a nie lawa. Co jest? <gasps> Jakaś podwodna jaskinia, tylko płyń szybko, bo tlen jest teraz w Minecrafcie, nie? Ej, patrz, mamy tajną jaskinię teraz.
Zawsze był. Teraz też tak sobie tak...
Wciśnij sobie F5.
<gasps>
<laughs> Nie wiedziałeś o tym?
Nie no, Florek, nie miałem pojęcia.
Kiedy to ostatni raz w Minecrafta grałeś, aspyr?
Z 2-3 lata temu?
O kurde. No pływanie jest fajne, bo zawsze to było takie męczące przechodzenie przez tą wodę. Ty, aspyr, co się z moim domkiem stało? Ej.
Czyli rozumiem, że to był twój domek.
No właśnie, to jest domek, do którego idziemy. Tu jest moja farma drzewa, która stoi, ale... Co jest z moim domkiem?
Ej, hello, ja to budowałem długie... To ty... Nie, to nie ty.
Ja nie tego zrobić, że to twój domek.
Ej, mamy jakiś... Nie no, to jest na 100% mój, no tu jest mój koń, który nazywa się mój kuń. W ogóle mam już szkieleta konia. Tutaj były owce, które mi Laka Narum chyba wypuścił, albo Naruciak, jakiś sabotaż był.
Czy do mnie płynie właśnie morski zombie?
Tak, z nich może wypaść trójząb, jest jakaś 0,5% szansy. Ale kto mi zniszczył mój dom? Aspyr!
To ewidentnie była wina morskiego zombiaka.
Nie, ale poważnie, wiem jedną rzecz, że owce mi wypuściła ekipa Naruciakowa na live'ie, bo ktoś zrobił...
Chyba że...
<gasps> A zobacz tam, co się dzieje, widzisz przed nami?
Dawaj, atakujemy go pod wodą.
Tylko one w dół też potrafią strzelać, niestety.
Idę zabić tamtego czempiona.
Czempiona. Ty chyba w Lola trochę grałeś, co?
Nie. Bad Omen.
Ej, czekaj, czekaj, bo ja umrę zaraz.
Jestem.
Słuchaj, Aspyr, jest coś takiego, jak gdzieś jest wioska teraz i z tym efektem pójdziesz do wioski, to wtedy taki najazd tych ziomków zaczyna cię atakować.
Płynę!
Są takie jakby fale, które są coraz trudniejsze i no, w sumie póki co tyle. Ty, a wypadła może gdzieś kusza? Tylko kurde, Aspyr, ostatnio dzieją się dziwne rzeczy. Spłonął domek Boxdela, ktoś wysadził mój dom, znikają rzeczy ze skrzynek, więc kto to zrobił?
No. Ja myślę...
Aspyr, musimy się uzbrajać na wojnę, musimy to jakąś koalicję założyć, bo nawet IROLL nas bije w tych żelaznych zbrojkach.
Ewidentnie.
No jak ja wyglądam?
Tak, ewidentnie. Ewidentnie trzeba stawić czoła przeciwnikowi.
Czekaj, czy mój magazyn chociaż przeżył? Tutaj miałem pod ziemią magazyn. Jejku, całe szczęście, że mój schron przynajmniej stoi. I teraz patrz.
A ten... No.
Możesz zrobić tarczę, połączyć z banerami i patrz wariacie na to. Widzisz to?
No.
Widzisz, jaką masz teraz groźną tarczę? Trzymaj, też sobie zrobię, bo zgubiłem. Ja mam plan. Zrobię ten miecz. Moi widzowie mnie co odcinek proszą, żebym zrobił miecz, więc zróbmy ten miecz. I ja mam level który? 16? Czy ja umarłem gdzieś w międzyczasie? Ej, ja umierałem gdzieś?
Właśnie próbuję sobie przypomnieć.
<laughs> Długi odcinek.
Ej, nie wiem, no. Nie pamiętam, <laughs> naprawdę, nie.
Kurde.
Wydaje mi się, że nie, wydaje mi się, że nie.
Na co ja zużyłem ten level? A może IROLL mnie zabił? Nie wiem, nie jestem pewien, bo IROLL tutaj zaczyna trollować. Czy tutaj coś ciekawego wypadło? O, mam surowego dorsza, tego...
A może to właśnie IROLL? To właśnie IROLL jest takim, widzisz, żartownisiem i śmieszkiem, że tutaj widzisz jakieś robi podstępne pułapki.
Ty, a może? Jest najlepiej uzbrojony. Niepoważnie, Aspyr, musimy się zbroić. Ale wiesz co?
Ja na razie za dużo nie mam. Nawet zrobić wyprawę.
Pojechałbym jeszcze do pewnego miejsca. Do domu Naruciaka, bo mam pewne podejrzenia, że to mógł być Naruciak, nikogo nie oskarżam, ale no oni tutaj coś często się do mnie pływali. Dawaj do łódki, od razu dwóch można pływać. Dobra, słuchajcie, sprawdziłem sobie na stronce, gdzie mieszka Naruciak.
Czyli...
Polecam w ogóle stronę, można dużo rzeczy się dowiedzieć. On mieszka na, co ja powiedziałem, minus 400 na 400?
Mhm, chyba tak.
Minus 400. Okej, czy jesteśmy w całkowicie złym miejscu. Dobra, płyniemy.
W drugą stronę popłynęliśmy.
O, dobra, płyniemy dobrze. Bo tutaj jest przed nami farma dealerka.
Tu jest jakaś...
Ja ją kojarzę, bo ma dużo rzeczy na chlebek.
A tu jest jakaś tajna baza, czyjaś była pod wodą.
Okej, dobra, jesteśmy teraz na drugiej części wyspy. Ja w ogóle nie wiem, czy ja się przeprowadzać nie będę, bo jak teraz każdy wie, gdzie mieszkam, to może bym się gdzieś przeprowadził. Za nami jest dealerek, po prawej mieszka chyba Nexe. Przed nami jest ta tajna baza Naruciaka, o której nie można mówić, bo jak tam byłem, to mnie prosili, żebym nikomu nie mówił, a raczej chyba mi zagrozili, więc <laughs> powiem na odcinku. Pokażę wam wszystko. Uwaga, tylko u mnie wjazd na chatę. Tutaj mieszka Gilathis, on ma mega ładny domek, a to już chyba mówię na każdym odcinku, jak tędy przechodzę.
No powiem ci, że ładny jak ładny, bo wiesz jak to jest. Na każdy są gusty i guściki. Mi się za bardzo ten dom nie podoba.
Aha, a zbudowałbyś taki w jeden dzień? Patrz, nawet tutaj stoły piknikowe mają, no wszystko tu jest.
Ja ci... No, wiesz...
No dobra, Aspyr, ja myślę, że patrząc na twój dom, to jesteś ostatnią osobą, która powinna się wypowiadać na ten temat, więc może po prostu chodźmy dalej. Widzisz, tam na horyzoncie coś jest.
O, myślę, że zbliżamy się właśnie do tutaj wrogiego terytorium. SK, czy ja jestem już prawie pewny, że to tutaj z tych rejonów te wszystkie złe rzeczy wychodzą.
To też mam takie przeczucie, że stąd wychodzi całe zło. Patrz, nawet ktoś tam kościół postawił, żeby jakieś tutaj zło odstraszyć z tego miejsca.
Albo właśnie, wiesz, dla niepoznaki.
Więc...
Najciemniej jest pod latarnią zawsze, wiesz.
Czekaj, czekaj, bo oni to specjalnie zrobili w lesie, żeby nie było widać, jak mi się wydaje. A tutaj widzę, patrz, jest kobel. I czekaj, którędy tu się wchodzi?
Domek Naruciaka, tak jest, jesteśmy u
A, czyli podpisał to jednak, więc to nie jest takie tajne. Ale dobra, teraz jak go nie ma na serwerze, to możemy sobie tutaj przejść. Magister również pozdrawia sąsiada. Pragnie jednak przypomnieć, że znaki się czyta, a owiec nie kradnie. Wspomniałem już, że w swojej ofercie posiadam gąbeczki do ciała. <laughs> O co tu chodzi?
Nie, nie, nie.
O, patrz, tu są jeszcze jakieś tajne drzwi. Może tędy się jednak wchodzi. Co jest?
O!
Dlaczego oni tutaj mają wszystko ze szkła? Ej, Aspyr, o co chodzi? Ej, tu jest jakieś do obrzędów tajnych czy coś. Ty to widzisz?
To jest ich centrum dowodzenia. Patrz, a tutaj mają miejsce do ucieczki.
Co jest?
Wszystko jasne.
To jest jakiś szklany bunkier, a tutaj bez kitu są takie dziury ewakuacyjne. Ale ej, to jest podejrzane. Naprawdę.
Trzeba będzie powołać specjalną komisję kwadratowej masakry.
A tutaj, czekaj, tutaj na dole co się znajduje? Słyszę gdzieś dużą ilość kur. Patrzcie, o ile oni w ogóle tutaj jakichś tajnych przejść mają,
Ja myślę, że to jest nielegalna farma kur.
jakie te schody są dziwne. Portal do Netheru, winda do piekła, widzisz?
Do Netheru.
Widzisz, Aspyr? Tutaj się zaczyna zło jakieś.
A patrz tutaj, kopalnia bitcoinów.
Kopalnia bitcoinów, to już wiemy, dlaczego serwer tak ostatnio lagował. Nie no, nie lagował, ale ktoś prąd zużywa.
Wodny świat.
Wodny świat. Co jest nie tak z tym miejscem? Czemu ty...
Ej, gościu, chodź tu, aspyr.
Nie wiem nawet, gdzie ty jesteś. O.
Tutaj wodny świat, to jest naprawdę dziwne. Stąd się da wypłynąć?
Zobacz tu!
Czekaj, spróbuję stąd wypłynąć.
Otwarte morze!
Co jest? Co jest grane? Czemu ta łódka... Łódka, pierwszy raz widzę, żeby w Minecrafcie łódka się zatopiła. Widzisz to?
I ty zobacz, co jest pod nami. Znowu szklane korytarze.
What the heck? Ej, naprawdę nie rozumiem. I łódka jest na dnie cały czas. Dlaczego oni mają jakąś taką fascynację szkłem? I patrzcie, oni tutaj sobie chyba w trójkę mieszkają. Ale gdzie...
Ale tam jest...
Jajko tu leży? O co chodzi? A gdzie mieszka Naruciak?
Ja myślę, że dopiero tutaj u góry poznamy prawdziwe.
Co jest? Dlaczego oni mają jedno pomieszczenie, które jest całe w wodzie?
Oho!
O co tu chodzi? To nic nie ma sensu z tego tutaj. O, i patrz, jesteśmy tutaj z powrotem. Pokój rozkoszy, nie wchodzić.
O!
Co jest grane?
Dobra. Zobacz to! Zobacz to!
Co jest grane?
SK4 już nie mam wątpliwości.
Mandzio, Boxdel,
SK, podejdź do mnie, podejdź do mnie.
SKKF, Dezy, nie, Wezy. Wiecie co? Ja w tym momencie kończę ten odcinek. Wracam do siebie do domku i chyba po prostu zacznę... Nie, ja się przeprowadzam. Przeprowadzam się w jakimś innym miejscu, chyba zbuduję ten domek.
Jak najdalej, jak najdalej.
W jakimś tajnym. To jest naprawdę... Nie, to wiecie, to nie jest tak, że ja teraz udaję, że ojejku, wystraszyłem się w Minecrafcie. Naprawdę jestem przerażony tym, co zobaczyłem. Nie widziałem takich rzeczy w Minecrafcie, to jest dziwne. Musimy jakiś, nie wiem, jak się nazywa ktoś, kto demony wypędza? Egzorcystę zatrudnić, o.
Egzorcysta.
Także ja się z wami żegnam, ja jestem SKKF. Jeżeli odcinek wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby dostać wszystkie powiadomienia. A już jutro o 18:00 będzie live, także bardzo serdecznie zapraszam. I na dzisiaj to tyle.
Żegnam również. Do widzenia.
Trzymajcie się, pa pa!